Witam cię serdecznie na kanale Mietasowe Granie. Z tej strony odcinek i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie my tutaj... Ten wózek, dobra, dalej stoi. Dorzuciłem trochę, ale to jeszcze tutaj nam brakuje. Czechy nie ma, liny są. Wszystko jest. Teraz tak, małe zmiany są. Ze względu na to udało się wytworzyć koszyk na strzały w końcu i ludzie mogą pobierać, tylko na razie bida jest tych strzał. Musimy iść dokończyć misję za chwilkę, ale jeszcze jedna zmiana. Tutaj, gdzie mamy dobudowane, po tym młockarnię mamy i mamy rzemiosło. I możemy zboże ogarnąć. 10 pszenicy potrzeba, żeby zboże i już to mamy ogarnięte. Na słomę potrzeba jedna sztuka, żeby zrobić słomę. I tutaj możemy zarządzać jednorazowo, za mało, bo już nie mamy. Ogarnięte. Tutaj nasz rolnik ogarnia akurat, patrzcie, tu już rośnie pszenica. Niech on ogarnia nowkę pszenicy, bo musimy z pszenicy zrobić strzechę, żeby dodać do naszych budynków. Ale żeby to zrobić, strzechę, to potrzebujemy 5 słomy na jedną strzechę, a tu potrzebujemy 20.
Mind where you walk.
Masakra. Dlatego dzisiaj oni mają co robić, a my pędzimy do miasta. Lecimy do miasta, tu mamy chyba dwie misje do ogarnięcia. Ataków mam nadzieję, że nie będzie, już tam jakieś jedzenie zeszło, dobra, niestety. No niestety, o, wyprodukowałem, udało się takiego, jak to się nazywa, rondelek. Ja myślałem, że to większy jest, a to wygląda jak jakiś taki większy sztylecik. No, pisaliście, żeby potrenować tę walkę, no to będziemy mieli w końcu czym. Też wolałbym, nie wiem, może toporem, toporami jednoręczny. Znowu dwuręczny by był lepszy, no ale zabiera nam miejsce, bo nie ma łuku. Wtedy. Czekajcie, gdzie ja idę? Dobra, tutaj szli, a my lecimy tutaj na skróty, tam bądź drogą nie będziemy świrować. Ajajajajaj. Raz, dwa, trzy i pędzimy. Chcemy zobaczyć te koty i zarazy. To misja z początku, więc obstawiam, że za wiele nam nie da. I też chciałem zobaczyć jedną rzecz na mapie. Mamy tak, chatki. Mamy 3 namioty, czyli 6 mieszkańców. Ilu mamy? A jest 6. Bo zatrudniłbym jeszcze jedną osobę do nas. Jeśli będziemy mogli, albo nie, zatrudnimy osobę dopiero jak będziemy mogli, tak jak wcześniej mówiłem, ogarnąć, o, to jest miecz, to jest miecz.
Those peasants should be more grateful.
Ogarnąć już tych takich najlepszych ludzi, jeśli będą chcieli dojść. To tam chcieli obrońca czy coś takiego. Chyba że będzie trzeba wiochę wyzwolić, to wtedy nie. Gdzie ona jest, ta kobieta?
Tutaj.
Just a few pennies to stave off hunger's bite.
To jest byk dopiero umieśniony, no patrzcie go. O, i dokończyliśmy ten kurnik. Możemy iść właśnie misję dokończyć. Zapomniałem pokazać. Zrobiłem ten kurnik, bo się słoma znalazła.
The innkeeper's been complaining about rowdy guests.
Chodź tutaj, kobito.
Can't say I blame them. Oh, this is a disaster. The concoction didn't work.
Uuu.
My husband is that cat, that curse. It's clearly the source of all this misery. I can't keep it here any longer.
No ale jak?
Please, you have to take it. Keep it in your home.
Jak? Nie chcę kota, <laughs> nie znasz nikogo innego? Nie no, weźmiemy kotełka, nie weźmiemy. Miał kotka? Dobra. O, no, niech, dobra, wezmę tego kota, dam mu porządny dom.
I'll be sure to drop it off by your settlement.
Uuu. Idealny przyjaciel.
Take good care of it, or, well, just keep it out of my house. Farewell, traveler, and thank you again for your help.
No to mamy kota, tylko gdzie jest ten kot? Ten kot sobie gdzieś poszedł? Już tam? Nie mam pojęcia, ale dobra. Do Pactów nie. Musimy inne misje ogarnąć. Gdzie jest ten kurnik? Gdzie kury, tam twój kurnik. Właśnie, śledź. Idziemy. Porozmawiam, bo ja bym z nią raz porozmawiał, a dwa wziął więcej tych kur. Mamy paszę, kupioną, bo kupioną. Kasiora nam się trochę kończy, będzie trzeba coś posprzedawać, jak wyprodukujemy. Zobaczymy, co oni tutaj najwięcej chcą. Żeby tym się zająć i to będę produkował między odcinkami, żeby zrobić kasiorkę. Chodź pani od kurników.
What brings you to my coop today? Looking for a fine fowl?
Przyszedłem po Pelkenton. A właśnie, Pelkentona tego tam.
And I'm here to tell you that Peckleton ain't sleeping in your pockets, friend. Build that coop first.
Kurnik gotowy, gdzie moja kura?
Good. But wait, do you have any food for her? Do you know what chicken eats?
Robaki, mięso, zboże, świetnie. Teraz muszę jej cały bufet przygotować z robaki, mięso, zboże. No my mamy paszę, no ale... No zboże bym powiedział.
Is it your answer or question?
I nie wiem, zboże... Pytanie?
No, silly.
<laughs>
Chicken needs a special dish of few ingredients. Please bring me animal feed, and then I will give Peckleton.
Dobra, przyniosę ci to, ale żadnych więcej zadań. To się robi na zbyt zawiłe. Dobra, czekaj na mnie. Dobra, zaraz wracam. No nie, zaawansowana pasza dla zwierząt. Czy serio chcesz zaawansowaną paszę dla zwierząt?
What brings you to my coop today?
Pokaż mi, co masz dzisiaj. Ja bym wolał 3 stówki? Kasia, kura, no nie wierzę, nawet kurę można. Witalność 4, metabolizm 3, produkcja, płodność 4. O, kurczak jest. Kurczak, nie wiadomo. Ej, jednego bym kupił.
I heard a strange howling in the woods last night.
Że to są samce.
Gave me chills.
Daj kurczaka. Jednego. I Kasię. Kobietę, 3 stówki. Dobra, kup.
Kup. O! Przestań śledzić, ubój, przestań śledzić, obejrzyj. Jedzenie głodujący. Oczekuje na partnera, bezdomny. Czemu bezdomny? Obejrzyj. Nie, aby dać zwierzęciu dom, zaprowadź je w pobliżu stodoły lub kurnika. O, no dobra, to chodźcie. Chodźcie tutaj. Hej, nie wierzę. Ale my musimy gdzieś paszę kupić. Bo my mamy chyba taką zwykłą, chyba że zwykła też przyjdzie. Przynieś jednie zaawansowaną paszę. Ale my mamy zwykłą gruboziarnistą, więc mam nadzieję, że z bidy one wytrzymają. Idą? Serio? <laughs> Dobra. Mamy gości specjalnych do wioski, do zaprowadzenia. Jedyne, czego nie zdążyłem ogarnąć, to tego płotu, co zaczęliśmy budować.
Quiet!
Jak cicho?
They might hear us and bring more trouble.
Jak cicho. Idziecie tu? Idziecie, dobra. Jak kurczak dorośnie, to i ta będzie miała młodego kawalera tutaj. A my idziemy tu. Idą? Żeby nic was nie zjadło tylko, bo byłyście drogie. O, jeja. No chodź. Chodźcie, chodźcie. I, dobra. No kawałek mamy, żeby dojść, bo to na końcu wioski jest. Mam nadzieję, że nic ich w nocy nie zje. Idą oba? Idą oba. Dobra, no to mamy pierwsze zwierzątka. W sumie jeszcze kota mamy, tylko nie wiem, jak go namierzyć. A może ten koteł też gdzieś był? Ciekawe. Chyba że już biega gdzieś po wiosce, no to niech biega. No chodźcie. Widzę kurę, a gdzie jest kurczak? A teraz kura wyprzedziła kurczaka. No proszę, jakie wyścigi sobie robią. Tylko my nie zjeść ich, bo mają być jajka i pióra. Ej, jest jedno, a jest drugie, dobra. Dobra, chodźcie tutaj. 4,5 stówki kosztowały, no tragedia. To ja wymyśliłem. Idą? Idą, dobra, tu jest kurnik. O, i zobaczycie kurnik przy okazji. No i są nasze zwierzątka. Przyjdą tu? Przyjdą. Proszę bardzo. O, kura został dodany do kurnika 1. Dobra. Obejrzyj. Głodujące. Wiek 1 dzień. Obejrzyj, Kasia, wiek 4 lata, czyli jeszcze trochę pożyje, do 12 możesz żyć z tego co wychodzi. Dzienna produkcja 3 jajko, 2 pióra. Pióra, mały kawałek, dobra, to nie będziemy was tłuc, ale czy macie tutaj jedzenie? Otwórz magazyn karmy, macie. Dobra, mam nadzieję, że zjecie to. Otwórz magazyn plonów, tutaj nie, a gdzie jest takie zarządzanie tym? O, zarządzaj tutaj. Priorytet damy 1, niech oni tutaj uzupełniają trochę.
Kury, gęsi. Nie wiem po co tutaj. Ciskać 0. 0. 5 kury. Kurczak. Problemy. Co to jest za problem? Obejrzyj. Źle, źle karmiony. To ci się nie podoba. Dobra, ale to musicie coś zjeść. Idę zobaczyć, z czego to te paszę trzeba zrobić od razu. Jeszcze zaawansowaną paszę tu by chciała. No też by myśla, tutaj ta kobieta. Pokaż to. Przynęta nie, gruboziarnista zboże. Kompletna, zaawansowana. Żurawina, zboża i wodę. Skąd ja ci to wezmę? O, rzodkiewka, rzepa, burak, ziemniak. Przecież my takich rzeczy w ogóle nie mamy. Raczej. Zobaczę, czy coś wyprodukowali, ale wątpię.
What do you think those dots in the sky are?
Gruboziarnista pasza dla zwierząt. No weźmiemy, zaniosę od razu. Gulasz. Trzymaj sobie gulasz. Dopchaj się może jakimś dużym kawałkiem mięsa i mamy wszystkie trzy. Dobra, tylko że tutaj nie ma żadnej rzepki ani innego. Skąd ja ci to, chłopie, wezmę? Będziemy musieli gdzieś nasiona kupić znowu. Poszukać.
What do you think those dots in the sky are?
Błoto jest do niczego niepotrzebne na razie. Tutaj widzę, że nic nie mamy. Kiedyś my zdobyliśmy jakieś te, ale to już pewnie dawno jest na tym. Nawóz to nie. To z nawozu też nie wyczarujemy. Nie mógł być jakiś czosnek albo coś?
Oi, careful.
Pokaż ty nam. Pokaż mnie te
So far, we're doing great work, don't you think?
handel. Sprzedaj, kup. To możemy od was kupić. No nic, co by się nam przydało do tego, do produkcji. Sprzedać za to dużo rzeczy możemy. O. A co to było jeszcze? A nie, punkt orientacyjny. Dobra, zobaczmy, czy mamy jakąś misję. To na razie musi poczekać. Dobra.
Did you see that sunset last night?
Do Dordon. A, te trofeum to nie mamy.
It was beautiful, wasn't it?
Bezpieczeństwo kłody, wilcze legowisko. Porozmawiaj z rolnik. A, to byśmy musieli tam skoczyć. Dwie skóry byśmy musieli mieć, żeby iść tam. No tobie to też nie możemy. Zdobądź poziom zaufania przyjaciel Bradford?
Glad it's my home.
Nie. Porozmawiaj. O, nagroda. Niektórzy mieszkańcy mogą widzieć coś w tajemniczym symbolu. O, to może to pójdziemy sobie zrobić. Zgodziłem się pomóc, a to później zrobimy. A weź to śledź. Idziemy do naszej koleżanki wtedy zobaczyć. Bo tu nic nie ogarniemy, tylko tą paszę zaniosę.
The village is looking better and better.
Dobra, niech one tu siedzą. Wiem, że są źle skarmione, ale za to wiem, że przyjeżdża ten. Głodujące. A czemu głodujesz? No masz jedzenie. Proszę jeść. Kurczaki, zaraz się okaże, że ona zginie, bo nie może jeść tego. A czasami kupcy przechodzili, ale to kupiec wieczorem jechał tą paszą. Więc raczej go nie znajdziemy nigdzie. Na mapie nie będzie widać. Raczej nie ma go nigdzie. Dobra, idziemy do koleżanki. No nic nie poradzę, no myślałem, że to przeżyją na czymkolwiek te kury. Przecież kury wszystko zjedzą. Ale widocznie nie tutaj. No co za pech. Co za peszek. Dobra, lecimy. O, tu jest chyba kupiec z wozem. Goń go, biegnij. Dużo energii mamy na tym mięsie. Mięso i gulasz, dobra robota jest. Już będziemy musieli pozmieniać trochę wartości, żeby więcej robiło tego jedzenia. Chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj, kupiec, chodź. Powiedz, że masz zaawansowaną paszę. To się tutaj boicie, to ja nie chcę z wami rozmawiać. Rozmawiaj.
Hello, good traveler.
Pokaż, co masz. O, ma zaawansowaną paszę dla zwierząt. No i dawaj. Chociaż na początek kupimy. Zaraz kasiory nie będzie. Paski miała, waza. Solidne strzały. Dobra. A co mogę ci opchnąć na szybko? Nic. Widły, słomę, gwoździe. O, gwoździe bym ci opchnął, ale nie mam przy sobie. Skąd miałem wiedzieć, że ty chcesz gwoździe od nas? Dobra. Kompletna? A, bo już nie ma tej paszy. Gruboziarniczy. A, bo ja kupiłem pewnie coś innego, czy nie oddałem tamtego. Zaawansowana pasza, dobra. No to dokończmy sobie tą misję. Żeby je zanieść od razu. Czekajcie, J. Gdzie jest ten kurnik? Leć. Dobra, idziemy przynieść. Idziemy, dokończymy wtedy misję tą kuraczaną. To jest też ciekawa ochrona. Zatrzymaliśmy ją, ona nam sprzedają, nie idą, ale jak ubrani ładnie są. Proszę bardzo. Pięknie, pięknie. Z daleka już mogą tłuc w nich. Dobra, dokończmy misję z kurami. Dobra. Dawaj te kurę teraz.
Chickens are... What brings you to my coop today?
No dobra, dawaj, w sprawie jadła.
Looking for a fine...
Masz to?
So, do you have it?
Pewnie.
Wonderful. You did your part, and now I will do mine. Also here, take this little... Well, look at that. She already likes you. Just don't let her near goats, or shiny things, or unattended food.
Ojej, ojej, ojej.
Good luck.
Dobra. Dzięki. O, a to jest kurczok znowu. Bezdomny, no dobra. Musimy zrobić znowu rundkę z kurczakiem.
I miss the days when we could travel freely without fear of bandits.
A dałaś tam kasiorę? Ale bida pieniądze nam dała, dobra. O, koguta to byśmy dziabnęli. Szkoda, że nie idzie ten, pożyczyć sobie. Dobra, na mapie go widać, mam nadzieję, że nie ucieknie.
Nigdzie. A oni już z powrotem? Ciekawe, szybko poszło im, szybko poszło. Też musimy coś zaraz sprzedać, bo jesteśmy biedni. Musimy obczaić, ile nam tych punktów. Dobra, zanim on przyjdzie. To ile nam jeszcze brakuje? O, niewiele już. No, 235 punktów nam brakuje. No to jest niedużo, niedużo. Dobra, chodźmy te kurczakowe misje porobić. Gdzie on jest? Nie widzę, to takie małe... O, widzę, dobra. Dobra, jest, zaraz damy im paszę i będą miały zmieszane zwierzątka. Żeby nam z głodu nie padły. No w sumie nie jest ona droga, czy specjalnie teraz szukać tych buraków i wszystkich, jak nasiona mogą być drogie, chyba że wykorzystamy do innych celów. Ale to też nie chciałbym. Czemu nasze zwierzę? A może tu jest nasz koteł? Chyba sprawdzić. Może jest nasz koteł, bo my tych misji nie dokończymy zaraz. Niby taki kawałek, a tu ze wszystkim trzeba. Jest kotuś. Chodź, kotełek. Obejrzyj. Praca w łapkach, proszę. Mieszka w osobista chata. To ze mną mieszka? To proszę.
So far, we're doing great work, don't you think?
Gdzie jest kurczak? Gdzie jest kurczak? A, tu został. Dobra, nie nadążył. Chodźcie tu. Za mną, ty. Dobra, uciekł. Nie widziałem powiadomienia. Chodź, będziesz miał towarzystwo. I gdzie ty jesteś? No chodź.
With more houses, we could make a small city there, don't you think?
No pewnie zaraz dobudujemy kiedyś chałupkę.
Confidence, my
Następne chatki. To kurnik lepiej wygląda niż te nasze szałasy do mieszkania, no ale dobra. No chodźcie, obejrzyj, co nadal głodny? Chodź. Dobra, i co? Dobra, przestał dostać. Kura, mężczyzna, 5 został dodany do kurnika. Dobra, proszę. Proszę, macie tak. Macie tą i macie tą lepszą. I co, będziecie jeść teraz? Czy nie? No kurki, pokażcie się. Czy wy będziecie tutaj jeść? Czy nie? O, chyba dziobie. Dobra, zobaczymy. Obejrzyj, źle karmiony. Obejrzyj, głodujący. Ale chyba coś dziobać zaczęła. Stres niski.
Dobra, może coś będzie. Zarządzaj, mieliśmy zarządzać, tak? Uzupełnij gryz kurczak. Kasia głodna. O, już idzie, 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 dobra. Inwentory. Czemu ja biegam ciągle z tym mięsem? Dobra, biegam z tym mięsem, no niemożliwe. Miękka skóra do Sambora to później w tamtą stronę pojedziemy. Musimy po kolei jakoś tę misję porobić. Teraz tak, na szybko zobaczmy, co my możemy sprzedać tutaj w handlu. Wyślemy naszą koleżankę. Deski na przykład. 9 desek, 6 gwoździ, o, 6 gwoździ i 3 kłody. Na przykład testowo i 3 pułapki.
I feel it's going to be a good day.
Pewnie, że będzie tutaj. Dobra, zrobimy sobie handelek. Zarządzaj. Dodaj. Teraz wieś. I my chcemy sprzedać pułapki.
I swear those crows get bolder every day. Shooing them away is a full-time job.
Sprzedaj z transportu. Deski. Sprzedaj z transportu. Gwoździe. Sprzedaj z transportu. Co jeszcze chciałem sprzedać? Gwoździe, deski, pułapki. I możemy tarczę sprzedać. Sprzedaj z transportu. Dobra. Teraz twoja osada, edytuj, tu się robiło i teraz szukamy. Deska, załaduj. Ile tam było? 9 sztuk, tak? 9. Nazwa przedmiotu. Gwoździe miedziane. Ile wy tego chcieliście? Tam było 6. Jak się nie mylę, to było 6. I co tam jeszcze mamy? Mała pułapka sztuk 3 i 3 sztuki tarcze. Tarcza z desek 3 sztuki. Dobra, wozy, wozy 1, maksymalna pojemność, załaduj to i sprzedaj to, wyślij karawanę. Dobra, formowanie karawany. No i zaraz koleżanka powinna przyjść, załadować i sobie pojedzie. A my lecimy z powrotem do koleżanki, bo zaraz będzie po południu i nie ogarniemy. Może zobaczymy, gdzie się skoczy, bo dla nich to jest nocą nawet może sobie jechać. Jak ustawimy wieczorem, to ona pojedzie wieczorem, tam dojedzie i już kasiorę przywozi z powrotem. A że jest blisko, to nie potrzebuje żadnej ochrony, to nie jest daleko. A tam jakbyśmy mieli jechać do tej dużej osady, do Padstow, to by była katastrofa. No, weźcie to ludzie ogarnijcie. No dwa jedynie tu handlarza możemy ogarnąć. A tu musimy misję zmienić. Złote łuski to były? Porozmawiaj? Nie, nie złote łuski. A z Amelią właśnie stówkę nam da. Bo ona da nam jakąś misję, tu gdzie te afery były kręcone z tym podrzucaniem tych monet. Czy tam amuletów chyba.
O, i tutaj mają ładne pole. No oni to mają. A my tylko możemy mur rozebrać. Ale już mamy swoje produkcje, to dobrze, tylko nam wody ciągle brakuje. No czekaj, Amelia. Amelia, słuchaj.
A little birdie told me Oscar wanted to speak to you. He said it was something to do with the information you were looking for. You should go see him.
Uuu, nie mam teraz czasu. W porządku. Oskar, ciekawe, ciekawe. Porozmawiaj z Oskarem, księgarzem. Dobra, księgarz niech... O właśnie, a propos książek, ja już zapomniałem, żeby tu cały czas się czegoś uczyć nowego. Ludziom też rozdaję, jak tam mają jakieś tam lepsze, ale to wolę te książki zostawić dla naszych takich specjalistów. To tam za często im nie daję, chyba że takie małe książeczki za 500 czy coś. To im wrzucę. Dobra, księgarz niech jest. Mała pułapka, a wyprodukował chyba, albo zbiera. Ale może wyprodukował, bo musi uzupełniać te pułapki, żeby nasz zbieracz mógł ogarnąć. Właśnie, bo jeszcze jednego nie widziałem dzisiaj. Nie, budynki. Biurko badawcze zarządzać. Co tu brakuje na rzeźnie? A słoma. Deska i woda. Wody może nie być, a deski to powinni ogarnąć. Znajdziesz, to będziesz miał. Na rzeźnie nowy budynek taki. Chodź tu, chłopie.
Ink and parchment.
Hello, friend.
Tales untold.
Ej, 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 czekaj, czekaj. Ja nie chciałem z tobą rozmawiać.
What catches your eye? Ah, my dear friend.
Oskar, Lancet.
Always a pleasure to see you.
No pewnie. Chciałeś ze mną porozmawiać?
But of course. You know the merchant Ketil Simond, correct? Well, he mentioned a customer that came to him a few moons ago, trying to offload a rather fine cloak. Here's the crux of the issue. The cloak was emblazoned with a strange sigil. I believe it may be the very same one you're looking for.
<laughs> Jak on dziwnie to głowę wykrzywia, nie mogę z tego. Uuu, ciekawe. Porozmawiam z Ketylem, gdy nadarzy się okazja. No pewnie. Porozmawiaj. Czy ja mogę ci coś opchnąć na przykład?
Greetings, traveler.
A, bo ja mogę ci książki sprzedać, ale to się chyba nie opłaca. No dobra, mamy go blisko, to jeszcze chyba ogarniemy tego kupca.
Keep quiet, friends.
Przy okazji zobaczę, co on ma.
Old men don't care for
Zapiszę sobie i mu opchnę, bo jesteśmy biedni jak myszy kościelne.
Chickens are so friendly.
Nie tutaj.
They'll cluck your name if you're late with feed.
Dobra, kupiec.
What can I do for you?
Oskar opowiadał mi o zaczarowanym płaszczu, który kiedyś niedawno próbował ci sprzedać. Czy możesz mi o nim powiedzieć?
Oh, that. A very unusual incident. A strange man came in, face covered, slightly out of breath, carrying a very finely made cloak. It was pitch black, a rarity around these parts. He wanted me to buy it off him, for a very fair price. So I took him up on the offer.
Anyway, there was a sigil on the cloak, and I'd never seen it before. Oscar told me about the one you're looking for, and it sounded like the one on the cloak.
Uuu, ciekawe. Czy mogę zobaczyć ten płaszcz?
Well, that's where the story gets even stranger. A few nights after I bought the cloak, two brigands came in asking about it. And the thing is, the brigands were being very polite, cordial even, behavior I've never received from brigands. They slapped a big bag of gold on the table and I gave them the cloak.
Uuu, ciekawe. I zakładam, że nie wiesz, kim byli ci bryganci, ani gdzie ich mogę znaleźć.
Unfortunately not. But I hope my story at least gave you something to work with.
Dobra, dzięki za pomoc. Wskazówka. Ketrel Simmons ujrzał symbol na znakomicie wykonanym czarnym płaszczu. Dobra. I co? I nam pomogłeś tyle, że nam nic nie pomogłeś. A ja miałem sprawdzić, co ja mogę ci opchnąć, sprzedać.
Times are tough.
A ci na widły. No nic ci się nie opłaca. Konfitura jagodowa. No to nie mamy, bo gościu nas słabo robi te konfiturki. To pokaż, to się ruszyło coś. Złote wózki, nic. Zaufanie, odbudowa, lina skóra, wilcze legowisko. Porozmawiaj. No to mamy ogarnięte. Tu mamy tylko do cieśli pogadać. Trofeum nieogarnięte. To przynieśliśmy. A, i miękka skóra. Dobra, to miękka skóra nam jest potrzebna, żeby tam iść. Miękka skóra. I skóra tutaj. Linę to tam jest nie problem. Ale dobra, to sobie tym akcentem takim z tym zaczarowanym, dziwnym płaszczem kończymy sobie. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. I do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!